Dzień dobry, cześć, witamy o poranku. dziesięć stopni na dworze, szósta czterdzieści pięć, sobota. E, tutaj koło mnie piórniki yy, Łucji, moje ukochane płatki pod oczy się skończyły i zama-, zamówić muszę, właśnie tak patrzę gdzie, czy w Hebe, czy w Rossmannie, jeszcze nie wiem. Dzisiaj może na spokojnie wieczorem się położę, to zrobię jakieś zamówienie, bo potrzebuję trochę kosmetyków. Jak się do tego dobrać? A na razie kupiłam sobie, yy, wczoraj zapomniałam Wam pokazać właśnie płatki w Biedronce. No kurde, nie wiem jak się do tego dobrać. Jeszcze tych nie miałam. E, takie jakieś e, zwykłe hialuronowe do lodówki je wsadziłam i jedne jakieś z czymś tam. Kurczę, ale poczekajcie, bo naprawdę nie wiem, z której strony to odkleić. Powinno być jakieś do odklejenia, ale ja to nie mogę wyczaić. Jest, dobra, doszłam do tego. E, włosy sobie wczoraj wieczorem jeszcze pokarbowałam, wydepilowałam się cała, wypielęgnowałam. Dzisiaj w planach, słuchajcie, szybki obiad, więc zaraz się zapytam dzieciaków, oczywiście jak Ignacy wstanie, bo u nas to tylko dziewczyny są takie szalone, żeby w sobotę tak wcześnie wstawać, a wstałyśmy przed piątą. Podpytam się dzieciaków, czy może być na dzisiaj spaghetti, bo ja bym chciała zrobić coś w miarę szybkiego i prostego, żeby móc, móc jak najwięcej czasu spędzić na podwórku. Dzisiaj w planach mamy przycinanie krzewów, drzewek i żywopłotu, znaczy ja z dziećmi, i koszenie trawy. Mąż dzisiaj w pracy, więc ja korzystam podwórkowo. No, szczególnie, że po weekendzie ta pogoda ma się trochę skiepścić, więc trzeba korzystać. No i mama do mnie wczoraj dzwoniła i mówi, a wiesz córeczko, ja jutro takie roboty ogrodowe. Ja mówię, a widzisz, ja to samo zaplanowałam. I mówi, nic nie gotuję, tylko robię grilla na dworze i Was zapraszam po południu do nas. Może nie, nie o to chodzi, żeby tam jeść na grilla, tylko żeby po prostu pobyć, yy, moja mama chce pobyć z wnukami po prostu. Więc na sto procent po południu pójdziemy do dziadków, ale to już jak ja wszystko skończę. Tak w ogóle zobaczcie moją cerę, jaka e, znaczna poprawa. Naprawdę nic tu nowego nie wychodzi, leciutkie. Jeszcze przebarwienia zostały, e, no takie po tych wszystkich cudach, które miałam na twarzy, ale naprawdę jest to i tak bez porównania do tego, co było po tych kwasach. Jestem mega, mega zadowolona, bo w końcu bez makijażu czuję się komfortowo, a dawno się tak nie czułam, bo ciągle coś. Dobra, łyk, pi-, pierwszy łyk kawy, słuchajcie, wstałam przed piątą, a jest przed siódmą, ja dopiero kawę zrobiłam, bo pomieścić to wszystko, co ja teraz piję rano, to jest też nie lada wyzwanie. A mianowicie piję teraz rano, słuchajcie, dwieście, piłam pięćset mililitrów ciepłej wody. Piję teraz dwieście pięćdziesiąt mililitrów ciepłej, przygotowanej wody, takiej bardzo ciepłej. Potem piję znowu dwieście pięćdziesiąt mililitrów zaparzonego siemienia lnianego dzień wcześniej, które parzę, a potem piję dwieście pięćdziesiąt mililitrów wody z szczyptą soli. No więc siedemset pięćdziesiąt mililitrów za mną. Tak, więc nie dziwcie się, że dopiero teraz kawę zrobiłam, bo to wszystko wydoić yy, To naprawdę trzeba mieć pojemny brzuch i pęcherz, pęcherz. Hmm? Okej. Zaczynamy ten dzień, a wy spędźcie go razem z nami. Zobaczcie, jeszcze siódmej nie ma, dokładnie za sześć, a tu już mała artystka w piżamie przy pracy, tak? Będziesz tworzyć jakieś cuda? Tak, będziesz coś malować.
Okej, tatuś.
I w ogóle ma gwiazdki w głowie, widzicie to? Hmm? <laughs> Tak, ty, kochanie. Patrzcie, jak ja mam ogrodowych pomocników. Łucja zbiera do kartona wszystko, co pościnałam. Ja ścinam cały czas, jestem w trakcie. O, tak się pracuje. A dźwięk, który słyszycie, to Ignacy. Zaraz zobaczycie. Tak, Łucja, zaraz do ciebie przyjdę. Oczywiście pieski są z nami. Tak wiem, pobojowisko. Okej, patrzcie, jak mój syn pracuje. <laughs> Tu już poważne roboty dla faceta. Idę! Okej, dzięki! A ja piękną mam fryzurę, pełno płatków w głowie. E, no ale robimy! Hej, hej, trochę jakbym nago była, ale jestem w sukience. Słuchajcie, zmierzamy do moich rodziców, tak jak miało być. Muszę pochwalić dzieciaki, bo Łucja przepięknie zbierała mi patyki do kartonów. Ignacy wyciął przepięknie wszystkie żywopłoty, wszystkie krzaczki, które miały mieć jakiś tam kształt. Pomagał mi później znosić kartony, podlewał całe ogrody, krzaki i wszystko, więc naprawdę dzisiaj no, pomoc w Ignasiu miałam no, przede wszystkim ogromną. No i w ogóle fajnie. I ty też pięknie pomagałaś, oczywiście, już powiedziałam. I e, cieszę się, bo tyle czasu spędziliśmy na dworze. W sumie to chyba cztery godziny wyszło. Ładny. A teraz dalej będziemy spędzać czas na dworze, tyle że już siedząc. I powiem wam, e, jak brudas trochę, ale w ogóle się nie myłam. Poszłam tylko, wyczesałam włosy z e, tych wszystkich liści, które miałam w głowie. I idziemy. Będziecie tak stać. Krzywo, bo krzywo, ale jednak. Słuchajcie, jesteśmy na podwórku u rodziców. Rodzice grilla w ogóle robią. Mama tam jakieś porządki w ogródku, ale zrobiła sobie przerwę. Właśnie teraz skaczę na trampoliny z dziećmi, to wam jakiś tam urywek nagrałam. Jestem strasznie rozczochrana, ale powiem wam, że i tak nie jest źle. Patrząc na to, że tak jak mówię, nawet prysznica nie wzięłam. Otrzepałam się z tego po prostu wszystkiego. Założyłam tylko sukienkę, rozpuściłam koka i wyleciałam, bo mówię, nie, no jak nie teraz, to kiedy?
Zdążę się umyć, nie jestem e, aż tak brudna. E, no i co, teraz sobie właśnie robię kawkę, dlatego przyszłam na chwilkę do domu, ale siedzimy z babcią i tata wyszedł i mama i w ogóle fajnie, ja lubię w takie dni właśnie wpadać, jak gdyby do rodziców i spotykać się z rodziną. Nie tak, że jest zaplanowane i tak siedzimy, wiecie, pijemy kawę, tylko że jest takie szaleństwo, że tutaj jest jakaś robota, tu mogę w czymś pomóc, tu pogadać, tu chwilę z babcią, tam lecimy na trampolinę. Więc tak, zaraz wyciągnę jeszcze moją mamę, pójdziemy sobie tam na łąki na mm, krótki spacer, bo mama powiedziała właśnie, że chętnie by wyszła na spacer, idę zaproponować, może się przejdziemy kawałek. Może kleszcza żadnego nie złapię, bo mam mm, klapki dzisiaj na sobie, pięta mi, słuchajcie. Wbiłam sobie coś w piętę, mm, mam takie pęknięcie i ciężko mi się chodzi, nawet w klapkach, a już w zakrytych butach na maksa, więc w klapkach po prostu przyszłam na boso. Mama do mnie mówi, to aż tak gorąco, że ty taka rozletniona, a ona, słuchajcie, w polarku takim była na dworze, ale za chwilę się rozebrało, bo okazało się, że oni dopiero wyszli z domu, więc skończyły tam roboty domowe i wyszły dopiero z domu, więc idealnie się wpasowaliśmy. Dobra, biorę kawkę, uciekam do nich na podwórko, a potem lecimy na spacer. Zabiorę Was oczywiście ze sobą. Słuchajcie, wróciliśmy przed chwilką dopiero i tak sobie pomyślałam, właśnie związałam włosy, pójdę, zbiorę jeszcze pranie i zmyję tylko makijaż, ubiorę się, słuchajcie, w mój sportowy strój i sobie pojeżdżę na rowerku treningowym, bo nie mam nastroju ani ochoty na żaden inny trening, a to mogę sobie włączyć serial, wiecie, wsiąść na rowerek i pojeździć. Ale jeszcze zanim, no ja to po prostu tak zawsze mam, weszłam do Ignasia do pokoju, przyniosłam tutaj walizkę i zaczęłam pakować, bo u niego w szafie chowałam takie rzeczy typu nowe sukienki dla Łucji, które kupiłam, jakieś koszulki dla Ignasia, wszystko y, takie, które przyda nam się na wyjazd y, do Turcji, natomiast nie będzie teraz noszone. Czyli coś, co już mogę całkowicie wynieść. Moje stroje kąpielowe, jakieś kąpielówki Ignasia i tak dalej. Wszystko spakowałam do walizki i wyniosłam sobie, schowałam, mówię, niech to leży w tej walizce, te różne czapki i tak dalej, żeby później przed samym wyjazdem, kiedy będę, wiecie, pakować się, nie musieć szukać po domu tych rzeczy, gdzie ja to wsadziłam, żeby wszystko było w jednym miejscu. No i zaczęłam się zastanawiać właśnie nad filtrami, jakie mam w domu. I słuchajcie, ja tyle zebrałam, miałam tyle filtrów do twarzy i do ciała, że nawet jestem w szoku, że je mam. Wszystko podostawałam w tamtym roku z jakichś współprac, ale wszystko, patrzę, jest w stu procentach jeszcze terminowe. Do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku mam wszystkie kremy z firmy Cera. Z Basic Lab mam ważny do, wszystko słuchajcie, sprawdzam, dwa tysiące dwudziestego szóstego.
A krem do twarzy do dwa tysiące dwudziestego szóstego, a krem po opalaniu do dwa tysiące dwudziestego szóstego, więc fenomenalnie. Jedyna otwarta rzecz, jaką tutaj posiadam, to jest krem właśnie po opalaniu, ale pomyślałam sobie, że na pewno nie stracił jeszcze mm, przydatności, a nawet jakby to mam jeszcze mm, żel aloesowy po prostu, żeby tak wiecie, ukoić jakby skórę po opalaniu. Więc o, to jest dwójka, która ze mną na sto procent pojedzie, dlatego że tutaj mamy taką fajną, lekką emulsję ochronną do ciała z S P F pięćdziesiąt, szerokie spektrum ochrony i ja stosuję to zarówno u siebie, jak i u dzieciaków, a to właśnie po opalaniu. I jak wiecie, ja jestem miłośniczką Basic Lab i to jest mój kochany krem z filtrem do twarzy, stosuję na okrągło codziennie i on mi się wykończył, tak całkowicie i definitywnie się wykończył. O proszę, coś tu jeszcze prysnęło, ale nic nie ma absolutnie. Ale dostałam już, słuchajcie, nowy, większej pojemności i to jest troszeczkę inny, bo się doczytywałam, zupełnie inna konsystencja. To była taka lekka emulsja, fantastyczna lekka emulsja i ja byłam zadowolona mega, wykończyłam trzy opakowania, bo ja stosuję filtry na okrągło, nieważne czy jest słońce czy nie. A ten krem jest niesamowity, co chodzi, słuchajcie, o mm, noszenie na makijaż. Jest pod, pod makijaż, nie na makijaż, pod makijaż. Jest fenomenalny. Skóra się robi taka tępa, matowa, nie wiem jak to opisać, ale ona dalej jest nawilżona. Cudownie na to się nakłada cały makijaż i bardzo dobrze wygląda. I on wygląda, o tak się prezentuje. Jest to lekki krem ochronny z S P F pięćdziesiąt, prewencja i antyoksydacja. Basic Lab, tak jak mówię, i tu jest pojemność siedemdziesiąt pięć mililitrów, więc mega fajny. I jego właśnie zaczęłam parę dni temu i na sto procent mi starczy, bo one starczają na mega długo te małe opakowania, a co dopiero większe. No i słuchajcie, z cery mam jeszcze cztery kremy, więc myślę, że filtrów mi spokojnie wystarczy, z czego dwa można stosować dla dzieci, bo to jest typowo krem ochronny S P F pięćdziesiąt dla dzieci. Natomiast tutaj jest, nadaje się od pierwszego miesiąca życia. Nie, to nie ten. Ten od pierwszego miesiąca życia, ochronny, mineralny, nawilża i odżywia skórę, więc obydwa nadadzą się dla dzieciaków. I jeszcze mam dodatkowo taki, który chroni nas przed przebarwieniami i taki, który nie zatyka porów i nadaje się do tłustej cery, więc fenomenalnie. I słuchajcie, ja mam cerę mieszaną, a stosuję ten do cery tak naprawdę suchej, wrażliwej i spisuje się fenomenalnie, cudownie, nic mi nie wysypuje, nie zapycha. Te kremy polecam z czystym sercem, naprawdę z Basic Lab, jeżeli mowa o filtrach przeciwsłonecznych. Więc to tyle. I słuchajcie, no nic, zmykam, zbierać pranie na dwór, robić trening i zobaczymy się już późno, późno. Teraz potrzebuję troszeczkę się jeszcze po-, posportować, a potem już czysta regeneracja. Cudownie, że już weekend.
Dzień dobry, cześć kochani. Wczoraj już nie przyszłam się żegnać. Jestem o poranku następnego dnia. No co, dzień po prostu tak minął, że zapomniałam kompletnie, że wypadałoby się pożegnać z Wami.
Za mną y, resztki na blacie, słuchajcie, śniadanka Łucji, bo ona już wcina. I dzisiaj wszystko po prostu możliwe. Banan, truskawka, papryka, ogórek i chlebek z szynką. Więc wszystko na jedno śniadanie, no ale lepiej w tą stronę niż to, żeby nic nie jadła, prawda? Słuchajcie, przychodzę tutaj, pewnie popełniam błąd mówiąc to, na pewno popełnię błąd mówiąc to, bo y, ludzie niestety niektórzy zachowują się jak hieny, jak tylko coś rzucę, to mają pretekst, żeby móc mi dowalić lub y, wyrazić swoje zdanie. No ale trudno. Z jednej strony ja już to rozumiem i wiecie, po tylu latach bycia na YouTube to już raczej jestem z tym za pan brat, z tym, że a, jednemu się to nie podoba, drugiemu tamto. Przyzwyczaiłam się, tacy są ludzie. Nawet nie to, że mają inny gust, tylko to, że muszą ci to wypomnieć, albo o tym powiedzieć, albo to podkreślić, żebyś przypadkiem nie zapomniała. No i na przykład, to jest taki przykład, słuchajcie, pod nowym filmem, który dodałam i mówiłam Wam, że przez pół miesiąca mi nie było, bo pracę łączyłam z domem, z, no po prostu z gonitwą. Eee, dostałam i jeszcze powiedziałam, że źle się czuję, zmiana tabletek hormonalnych i tak dalej. O matko. Słuchajcie, naprawdę jak ktoś ma słabą psychikę, to idzie się po prostu yy, załamać po pierwsze lub szukać w Google przyczyn swojego samopoczucia, czytając te komentarze. Według Waszych komentarzy to mam depresję, nerwicę, jestem w ciąży, yy, zatruwam się sama tabletkami hormonalnymi, bardzo niezdrowo się odżywiam, dlatego też takie są efekty mojego zdrowia. Yy, zmęczona jestem po czterech godzinach pracy, w ogóle jakieś nienormalne. Udaję idealną. To są, to, to są w ogóle wasze mm, rady lub sugestie dotyczące mnie i po prostu ręce opadają, naprawdę. Czytam to wszystko i już mam depresję, nerwicę, jeszcze ciążę dodatkowo i po prostu wszystko, oh my god. Tak czytam, otwieram tą buzię i myślę, Karola, w jakim musiałabyś być w swoim etapie życia, żeby komuś coś takiego napisać? Wiecie, taką dobrą radę. Idź się zbadaj, bo masz depresję, nerwicę, zrób coś z tym, zastanów się nad sobą, źle się odżywiasz, źle wyglądasz, w ogóle e, bardzo ładnie wyglądasz, e, a patrzysz na siebie w sensie tak krytycznie, że mówisz, że źle się ze sobą czuję, to mnie to od razu do psychiatry kierują albo do psychologa, bo to znaczy, że coś jest ze mną nie tak. Bo jak w oczach innych wyglądam dobrze, a sama się ze sobą czuję, no to, to psychiczna po prostu. Nie może tak po prostu być zwyczajnie. Jezu, naprawdę mówię Wam to na kompletnym luzie, ale czytając te komentarze, to ze skrajności po prostu skrajność, wszystko mi jest.
I aż y, łapię się za każdym razem na tym, że nie, nie będę się tutaj żaliła, będę przychodziła tylko uśmiechnięta. Potem jak jest za bardzo tego cukrowania, według Was z mojej strony, to wychodzę na y, fałszywą, wiecie, bo tylko tęcza, sranie tęczą, udawanie i pokazywanie idealnego życia. Jak mówię, że coś jest nie tak, to masz kopa w dupę, my ci pokażemy, gdzie twoje miejsce i jaka jesteś beznadziejna. No po prostu, naprawdę, nie przestaną mnie zadziwiać ludzie, ich dawanie rad i takie chcę dobrze dla ciebie, więc ci powiem, bo to jest, to jest na tej samej zasadzie, co chcę dobrze dla ciebie i powiedz mi, dlaczego nie jesteś w ciąży. O, matko kochana, naprawdę. Tak te dźwięki wydaje Łucja, więc tak sobie teraz rano czytałam te komentarze i miałam się zabrać za odpisywanie. Dobra, Łucja przyszła, słuchajcie, chlebka z miodem i posmarowałam na deser. Deser musi jakiś być. Wiem, że to straszne. Dobra, yy, ale tak do sedna to powiem Wam, że yy, jest dzisiaj niedziela. Waniula, w ogóle musimy z nią właśnie, a propos teraz zaczęła się drapać, musimy z Wanią jechać do weterynarza, koniecznie teraz w tym tygodniu, poniedziałek albo wtorek będę dzwonić do pana Macieja, tak samo się nazywa jak mój mąż, bo wydrapała sobie uszy aż do krwi, słuchajcie, z tego drapania się, a dostawała środek przeciw pchłom i ja uważam, że on zadziałał na nią po prostu za silnie, bo ona, mam wrażenie, że nie ma pcheł, tylko ma po prostu chorobę skóry. Kiedyś Pumba tak miał od tej obroży takiej, yy, Foresto czy jakoś tam, aż mu y, czerwony, tu miał taką obro, obręcz wokół szyi się taka zrobiła czerwona i ona ma bardzo podobny stan co Pumba kiedyś na uszach. Aj, jak nie urok, to sraczka. Ale dobra, pomijając już kwestię psa, to słuchajcie, dzisiaj w planach porankowe, poranne, tak się mówi, poranne rowery. Ale czekam, bo te poranne rowery to nie znaczy, że Karolina Wariatka wstała o piątej i wszyscy wstają i jedziemy na rowery. No nie, absolutnie. Łucja i ja wstałyśmy, natomiast mój mąż i Ignacy śpią, słuchajcie, i niech sobie śpią, bo jest dzisiaj niedziela, więc ostatni dzień tak naprawdę nabierania sił i regeneracji. Więc pojedziemy na rowery, może się zrobić ciut cieplej, chociaż jest bardzo przyjemny poranek, bo mimo, że jest po szóstej godzinie, to jest trzynaście stopni, więc nie jest źle. Od dzisiaj już ta pogoda ma być coraz słabsza, ale rowerki, a potem jesteśmy po prostu w domu. Myśleliśmy, że jak słoneczko wyjdzie, to rozpalimy grilla, a jeżeli nie, to będziemy grillować to na patelniach grillowych, co mamy. Ja przygotowałam indyka i kurczaka, ale przygotowałam na razie, po prostu rozmroziłam. Z jednego chcę zrobić szaszłyki, a drugiego nadziać czosnkiem i serem, pozamykać folię i tak, żeby się piekło na grillu. Natomiast mąż ma jeszcze karczek, karkówkę, czy coś, coś, jakieś mięsko, jakieś inne mięso i zrobię jakąś fajną surówkę i taki będzie nasz dzisiaj obiad. Więc tak, więc dzisiaj troszeczkę na sportowo, a potem już leniwie. Dzisiaj się z całą rodziną nie widzimy. Ostatnią niedzielę spędzaliśmy tak bardzo gościnnie, więc wystarczy. Ja potrzebuję też tak jakby odpocząć, móc być w dresie, nie malować się na luzie, o właśnie z umytą głową, ale nie wyfryzurowaną. I to tyle.
Żegnam się z Wami, widzimy się w przyszłym tygodniu. W przyszłym tygodniu mam dwa zebrania w szkole. Pracuję na popołudnia, więc jest szansa, że się zobaczymy. I no, i troszeczkę inaczej się będzie układał ten tydzień, więc na sto procent tutaj przyjdę. Dobra, ale pozytywnie kończymy ten dzień. Słuchajcie, trzymajcie się cieplutko i proszę, opanujcie się, co chodzi o te komentarze, bo naprawdę to, że ktoś Wam mówi o swoim samopoczuciu, to nie zawsze znaczy, że oczekuje jakiejś rady. Można, to nie o to chodzi, bo chcecie tylko pochlebstw wy, youtuberzy. Nie, ale po prostu w życiu normalnym, jak kogoś spotykam, to nie, to nie, nie wiem, no nie oczekuję, że będzie mi radził, jak żyć. Albo że będzie mi klepał po plecach i zawsze mnie wspierał. No nie, wystarczy po prostu pokiwać głową, jak ktoś do ciebie coś mówi, a czy oglądając coś wystarczy nic nie napisać. Albo napisać miłego dnia po prostu, bo każdy żyje jak żyje. I to jest takie... Mm, wiem, wiem, że wsadziłam w kij w mrowisko, na sto procent po prostu. Czekam na komentarze, jak zwykle. Ja zawsze mówię coś po to, żeby coś się zakończyło, a powoduje, że jest jeszcze gorzej. Niestety. No trudno, życie. Trzymajcie się cieplutko. Trzeba mieć twardą dupę, taka prawda. Miękkie serce i twardą dupę. <laughs> Do zobaczenia. Pa!